Witam i pozdrawiam. Jesteśmy w Jelczu Laskowica. Jesteśmy na terenie dawnych zakładach, zakładów zbrojeniowych Kruppa. Obecnie tutaj produkują jelcze dla wojska, a przedtem, to znaczy w czasie wojny, były zakłady zbrojeniowe. Tutaj niedaleko był też poligon, dużo jest bunkrów. A tu była filia, to znaczy tu pracowali, bo w filii to przed chwilą byliśmy, zakłady Kruppa. Oczywiście na Rojalku. Tutaj też produkowano słynną grubą Bertę, moździerz, który brał udział w tłumieniu powstania warszawskiego między innymi.